Witajcie serdecznie dzisiaj przy niedzieli. Jesteśmy nad inną, kolejną rzeczką. Jesteśmy nad taką malowniczą, kleniowo-pstrągowo-brzanową rzeczką. Mamy krótki odcinek do omówienia. Znam tą rzeczkę. Złowiłem tu już parę pięknych kleni. Jedną brzanę. Kumpel tu złowił pięknego pstrąga. Nie byłem tu od dziesięciu do dwunastu lat. Sklep wędkarski, w którym kupowałem tutaj licencję, przestał je prowadzić, ale jak się okazało, przez przypadek znalazłem informację, że można kupić karty online. To też uczyniłem. Zameldowałem się na innym portalu i kupiłem od razu licencję i od razu tu przyjechałem dzisiaj, także mam nadzieję, że uda się nagrać fajny materiał. Tak jak mówię, celem wyprawy jest na pewno kleń, na pewno brzana, no i myślę, że pstrąg, podobno lipień też tu jest, są też ładne okonie, także miejmy nadzieję, że ryb nie będzie brakować dzisiaj. Jestem dość wcześnie, jest chwilę po szóstej. Nie chciałem mieć towarzystwa, bo rzeczka płynie przez starówkę miasta, także tak wygląda pierwsza miejscówka. Rybki już się na powierzchni pokazują, a z tamtej strony jest most. Na tym zakręcie tam woda płynie szybciej, jest płycej, są kamienie, tam właśnie najwięcej brzan i kleni łowią, także zrobimy parę rzutów i idziemy obłowić najlepsze miejsca. Woda stoi. Nie wygląda to zbyt dobrze. Coś chociaż troszkę płynęła. Mam nadzieję, że ten zakręt mocno się nie zmienił i, i woda dalej tam natleniona, bo jak wiadomo, brzana i kleń jednak lubią dobrą, dobrze natlenioną wodę. Tak samo pstrąg, tym bardziej pstrąg wręcz bym powiedział. No ale nie ma się co stresować, dopiero zrobiliśmy trzy rzuty. No właśnie, właśnie od powyżej tego mostu zaczyna się taki mocniej płynący odcinek. Na końcu tego odcinka jest stary młyn. A nie, troszkę płynie, widać woda po tych liściach. Jest stary młyn, także i taka śluza. I zależy od niej właśnie, czy jest otwarta, czy, czy nie. Jak szybko płynie woda.
A nic, idziemy zobaczyć. No, pociąg będzie jechał. Zrobimy zawsze parę rzutów po drodze tutaj. W te zacienione drzewa. To jest też fajne miejsce, to jest takie wypłycenie. Zawsze schodziłem, wstawałem. Już praktycznie wchodziłem do wody i brodziłem do góry i chyba tak też uczynimy teraz, żeby się nie ładować tam do wody na moście. No, okularków nie wyciągnąłem, ale to najwyżej wyciągniemy za chwilę. Zejdziemy tylko delikatnie. Najpierw zrobimy z brzegu parę rzutów, a potem się ładujemy do, do wody. Tam jest fajnie wypłukane i dość głęboko. To jest przy brzegu płycej. Dlatego pod tymi nawisami na pewno stoją klenie. Trzeba się tylko tam jakoś do nich dobrać. Dobra, trzeba wejść delikatnie. Byłem na tej rzece trzy albo cztery razy. Odkryłem mój kumpel, z którym kiedyś jeździłem na ryby. Tak jak mówię, przez długi czas tutaj nie szło karty dostać, tylko w rękach osób prywatnych albo coś i szło tylko w sobotę, w niedzielę nie. Dlatego cieszę się tym bardziej, że, że znalazłem tą możliwość kupna karty online. Do tego tak jak e, można kupić nawet roczną licencję na tą rzekę. I oprócz tego, że mogę łowić tutaj, mogę obłowić też z jednego brzegu tutaj ten odcinek Menu. Ale ta rzeka tutaj wpływa zaraz pięćset metrów poniżej do Menu. Także naprawdę. No i na rocznej licencji też mamy ten odcinek dwadzieścia kilometrów Menu, także można powiedzieć, że się za dziewięćdziesiąt siedem euro opłaca, jeśli mamy tyle do obłowienia fajnej wody. U mnie na Men kosztuje odcinek pięćdziesiąt parę euro, a, a niestety bezrybie takie, że może tu będzie lepiej. Mam jakoś osiemdziesiąt kilometrów, osiemdziesiąt cztery chyba tutaj do parkingu.
Ach, także nie jest tak tragicznie, jechałem niecałą godzinę. Większość drogi po autostradzie, ostatnie dziewięć kilometrów e, między miastówką, także mówię, że całkiem przyjemnie się tu jedzie i nie ma najmniejszego problemu z dojazdem. Poziom wody dość normalny, z tego co pamiętam. Więc będziemy się powoli poruszać do przodu. Na razie mam założonego sieka, oskę, ale potem pokombinujemy. Mam też takie moje ulubione pstrągowe killerki. I nie tylko, także będziemy próbować wszystkiego. W aucie mam wędkę z mid trolling. Tutaj, jak mówię, tutaj poniżej w dół rzeki jest trochę bardziej szeroko, spokojniej. Są e, grążele i z tego... O! Ale klenisko pacło tam. E, z tego co są, wiem, to są właśnie ładne okonie też wchodzą tu z menu. Też się może trafić, że e, bolenie się tam z przodu trafią, także jest, mówię, jest naprawdę rozmaitość gatunków bardzo ciekawa tutaj. Mówię, myślę, warto, że tu przyjeżdżać. Fakt faktem chyba, jak się nie mylę, na tej rzece wolno łowić chyba tylko pięć miesięcy w roku. Nie, pół roku chyba, od końca kwietnia jak do, chyba do października, czy do końca października jakoś tak. Dlatego mówię, kupując tu roczną licencję, starałem się tu przyjeżdżać dość regularnie. I jakby nie było, nasza magiczna rzeczka, jest cięższy dojazd, karty idzie dostać tylko w jednym miejscu. I, i nie można w tak wczesnych godzinach jak teraz tam łowić, bo sprzedaż kart od ósmej rano. Także parę plusów tej rzeczki by było. I jeśli by były też ładne klenie, to i brzany, to mówię, wcale nie trzeba by tam się wybierać na tamtą rzeczkę, tylko można by przyjeżdżać tutaj. Też parking nad samą wodą, także jest komfort, wygoda. Byle tylko rybki brały. Tam widzicie już chyba, może, może widać w kamerce troszkę już woda troszkę koło tego mostu płynie szybciej. Widać lekkie zwarki już tam. Ale mówię, tutaj pod tamtym drzewem naprzeciwko nas pacnął ładny kleń, coś zebrał z powierzchni.
Na razie smużaków nie wyciągam. Może jak słońce będzie wyżej stało, to popróbujemy, ale... O, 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 o. Widzicie? Rybki są. Tam, gdzie ich się najbardziej spodziewam, właśnie to jest właśnie ta okolica mostu. Tego się poruszamy. Powoli, po cichutku. Hm. Siedzi. A, pod samymi nogami wziął. No, ładny kluch. A spróbuję go ręką podebrać. Widziałem zażarta. Przynęta dobrze. Uuu, ale go wciągnął. Ale go pięknie wciągnął. No i taki, taki oto klusek nam się trafił. No, żeś go na zażar. No się udało. Fajne widowiskowe branie. Taki rzucik na rancik idealny wręcz. Centymetr. To może być brzana, bo no, dziwne przytrzymanie, bo to brzana jest. I zapyszczek na szczęście. Także brzana, bo świnka. Świnka chyba. Świnka. Piękna świnka. Zapyszczek. O, piękne. Czekajcie, bo się wypięła już. Piękna świnka. Delikatnie przytrzymała woblerka.
Siedzi. Dobrze. O, o, to coś. Coś ładnego. O, to jest brzana chyba. Wygląda mi na brzanę. Zapyszczek jest brzana. No to mamy trypleta dzisiaj. Jak wyjmiemy. Kleń, świnka, brzana. Też takie właśnie delikatne. Puknął parę razy o kamienie i takie przytrzymanie. Dobrze, że wciąłem. Dobrze, że nie wpięta. Że nie za ten, za grzbieta, nie, tylko wpięta w pyszczek ładnie. No, zaczynają brać coś. Tak szybko w tą górę rzeki chyba nie pójdziemy. A nie duża brzana, ale jest brzana. Cel wyprawy. Świnka to taki bonus. Bo o śwince nie myślałem. Chociaż to też jest chyba świnka, a nie brzana. To jest świnka. To nie jest brzana. To jeszcze większa świnka na to wygląda. Ale mają też siłę skubańce. Żyją w tym nurcie. Kolejna świnka. Skubana. Nasenparty dzisiaj. Jakby to Niemcy powiedzieli. <laughs> Skubana. Ale mają power. Mają siłę skubańcy. Jak brzana. Nie używam takiego lekkiego sprzętu, a, a patrzcie, co robi skubana. Tyle razy dałem mi powietrza łyknąć. No i już się opłaciło przyjeżdżać tutaj. Naprawdę już się. A to dopiero dzień się zaczyna, mam wrażenie. Tak jak zaczynają się te brania. No chodź maleńka, cię tylko podbiorę szybciutko.
Szybko ją wyczepić, żeby się nie rzucała. Żeby krzywdy nie zrobiła. Okej. O, szkury. No. Siedzi. Chyba znowu świnka. Ja to kleń chyba jest. Kleń. Ale kluseczka fajna. Mamy kolejną rybkę, tym razem kluska. Ładna taka, wypasiona. A teraz ryby zaczęły brać nagle. Miałem teraz w kilku rzutach kilka pyknięć. Także może coś jeszcze się... O, ale kluska. Ale klucha. Ale piękny kleksior. Piękny kleksior. Także jak na razie dwie świnki i dwie kluchy.
Spróbujemy na razie tak to złapać. No. <laughs> Zaraz cię puszczę. Zapozuj nam tylko ładnie. Taka kluseczka.
On the corner where the shadows creep, whispers of the city, secrets they keep. Underneath the street lamp steady burn. Life's a game of dice, wait in your turn. City lights shine, but they never show the truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air, dreams take flight, but beware, beware. Graffiti tells tales on the subway line. Lost souls searching, trying to redefine. Echoes of struggle in alleys tight, fighting for a moment under neon light. Corners hum with a jazzy groove. Time stands still, it's hard to move. The rhythm of life, fast and slow. Navigate the maze, let the story flow.
Siedzi. Ale branie. Mam nadzieję, że to jest na kamerce. B Q Otama Nishine Lures. Ale, ale przywaliło. Piękny klusek. Zażar. Coś wspaniałego. Uwielbiam takie ryby łowić właśnie na powierzchniowce. Jak widać, Nishine Lures w środku. Ale tam się ryby podnoszą. <laughs> Widzieliście to? Siedzi. B Q Otama. Pięknie.
Dobra, kluska znowu. Także tak jak widać, nie jest to przypadek. Przynęta robi robotę. Czepimy gagatkę. O, koło oka. Na szczęście nic mu nie będzie. Kolejny gagatek, niestety action cam już miała pusty aku. Megabass Siglet, jak widać. Zażar. Fajnie. Jak to ma smużaczka z powierzchni. Zaraz go tutaj przyholujemy. Ja tak. Przykręcić telefonem. I tak. Kurka woda. Chciałem do domu zaraz jechać, cały mokry jestem. Ziomek. Taki. Kluseczka wraca do wody, jak każda rybka u mnie. Do następnego maleńki. Kolejny, złociutki. Tam jest syglecik w wodzie. Tak jak mówię, zwracamy wolność rybką. Maleńki, tylko mnie nie ochlap. Jakby kumpel mnie już ochlapał. No. Numer siedem.